Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Lux zero dwa i...
Patryksior dziewięćdziesiąt siedem.
A to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Symulator Farmy dwa tysiące jedenaście. I dzisiaj będziemy zwozić belki z y, tych pól, co my je prasowaliśmy w poprzednim odcinku. I przyszły mi akurat dotacje z Unii, kupiłem sobie Zetora pięć tysięcy dwieście jedenaście. Fajny, bo z turem. A ty, Patryk, składałeś dota-, y, dofinansowanie?
Ja to od wujka dostałem kasę.
Co?
Ja to od wujka dostałem kasę.
I co sobie kupisz?
Co?
Co sobie kupisz za to?
Nie wiem, zobaczę.
Oni tam się dogadają i już.
I przy okazji kupiłem sobie ten mały kawałek ziemi, co jest tam w... Co sąsiad miał kukurydzę.
O Jezu.
O, ale nierówność.
Mama, ciszej trochę.
<laughs>
Mama. Zamknij te drzwi, bo nagrywają.
No, yy, tak. To właśnie nagrywamy, twój brat dobrze mówi. Jesteś?
No.
To dobrze.
Ja szukam bel, miałem trzy bele na przyczepie i patrzę tylko jedne, no nie? A to z tyłu, przy, z tyłu w przyczepie sobie leżą.
Ty.
Spokojnie, jak na wojnie.
Tylko nie jak na pomysł.
E, ten... Może zrobimy cięcie i poczekamy na jakąś lepszą sytuację do nagrywania.
No może lepiej.
Nie włączy.
Co?
Może lepiej tak, może lepiej tak, bo już...
Dobra, więc zrobimy cięcie. Dobra, jesteśmy po cięciu. Ale to już było przymusowe.
No.
Mam nadzieję, że już nikt nie będzie przeszkadzał.
No szczególnie mi, bo...
Pamiętaj, że twoje jest dziesięć belek, a moje, a moje dziesięć, nie?
Tak.
Każdy ma po dziesięć belek.
Mhm. Pamiętam.
Dobra, po cięciu.
Mógłbyś trochę uspokoić brata.
Jak ja zaraz wszystkich uspokoję, to... Co ja poradzę, że on taki jest? O, niech, niech mój brat się tak wygłupia, ja polecę to jego kolegom i zobaczą, jakiego mają głupiego kolegę.
Hy. No nie.
Koledzy.
Kukurydzę wjechałem, ale to nieważne, bo to tam i tak będzie zaorana ta kukurydza.
Weź zrób cięcie, bo już nie. Po cichu.
<laughs> Jesteśmy po cięciu.
Najwyżej się tam ten drugi moment wytnie, bo już.
No. E, jak widzicie, mam obciążnik, ale to w międzyczasie sobie kupiłem. Akurat sąsiad tam miał, powiedział, że na zbyciu jest, no to akurat kupiłem. Założę sobie tylko jeszcze burty.
Cztery.
Hop.
Co, co?
Burty sobie założę.
Mm. Ja też zawsze jak jadę z belkami, to zakładam sobie burty.
Teraz gdzie by to postawić?
Mm.
Ty lol. Ty, sprzedałem belki.
Tak?
No.
Gdzie?
E, jak ja mam e, Władi Władimirca, no nie?
No.
To jak tam dalej przejdziesz e, koło... Albo nie, koło trzydziestki, jest tam chyba skup.
Tak? Dobra.
W mojej stodole, więc jak chcesz, to możesz sprzedać.
Spoko.
Tylko czekaj, osobne konto zrobię.
O, miałem ci mówić.
Masz trzy tysiące, no nie?
O. Wo, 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 wo. Oby spadła.
Za niedługo krówkami trzeba będzie się zająć.
Mm.
Ale to może później.
Krówki są moje.
Wspólne są, bo ja przecież mam oborę, no nie?
Dobra, niech ci będzie.
A.
Dwóch naraz nie weźmiesz.
A nie, myślałem, że widy są aż takie długie, no nie? Ja jakby coś to mam trzy, no nie? Więc ja jeszcze mam siedem.
Mm.
Ups. O.
A ja mam dwie, więc jeszcze mam cztery. Bo cztery z tamtego. Teraz trzecia pakuję, czyli siedem, czyli jeszcze trzy. Dawaj, dawaj, dawaj. O, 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 o.
Dobra.
Jeszcze ładnie. O, wypadło, wypadło. O.
Pum. Ło. Ale mnie zarzucino. <laughs> Miota mną jak szatan.
<laughs>
Bo tyle fajny jest ten Zetor, że ma napęd na przód.
Mój nie ma. To czekaj, aha, dobra.
Jak ci wujek prześle kasę. A ile miał ci tak w ogóle przesłać?
Mój?
No.
Tak koło piętnastu tysięcy czy ileś.
No to może na sześćdziesiątkę ci starczy, albo na jakiś tam lepszy traktor.
No może.
Wow.
O ja cię. Ciekawe, czy się zmieszczą, czy tak, czy już mam jechać. Bo to jest pytanie. Trzy. O. Żeby się trzymało. O.
A ile masz na przyczepce swojej?
Cztery.
A, ja też będę miał cztery. Stój, prr. A mnie wyrwało. Dobrze, że mam hamulec ręczny.
Nie, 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 nie. Dobra. Teraz pomalutku, żeby nie uderzyć. Czekaj chwilę. Okej, jesteśmy po cięciu.
Teraz jemu przeszkadzają.
No, ale siostra chciała się coś spytać.
Myślałem, że twój kuzyn.
Nie, już poszedł.
Coś poszedł?
No. Czekaj, trzy i siedem, to ja mam jeszcze trzy.
No. A jeszcze jedną.
A nie, sorry, ja mam jedenaście, bo...
O.
Dobra, naginam trochę zasady, że się teleportuję, ale to jest ten muszę. A, Ej, masz więcej niż trzy tysiące?
Mam trzy czterysta. Przesłać ci to? czterysta?
Nie, jak na razie zostaw. Ja mam jedenaście, sorry. No chyba, że ty chcesz mieć jedenaście.
Nie, dobra.
Następnym razem to trzeba będzie ten na kartce jakoś zapisać.
Hmm. To tam licznika nie masz ile będzie?
No właśnie. Na liczniku patrzyłem. Pik, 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 pik. Dobra. To ja może byśmy się złożyli na jakiś wspólny sprzęt. Co?
Nie wiem.
Może o, kosiarkę byśmy sobie kupili. Ja bym na przykład kupił przegrabiarkę, ty byś kupił kosiarkę, a przyczepa samozbierająca byłaby na współę. Co?
Nie wiem.
A to może później pomyślimy. Jak twój wujek przyśle kasę.
Dobra, bele zapakowane.
Ups, ups, ups.
Już wszystkie zwiozłeś?
No dopiero zwożę.
A nie, wszystkie załadowałeś, może tak, o.
No. No, może by nie wypadły?
Raczej ci nie wypadną, jak masz burty zapięte.
Tak.
No.
Mówisz koło stodoły?
Tam, gdzie stoi trzydziestka, to ci się powinny sprzedać.
Aha. Spróbuję. Czekaj, wyjdę, sprawdzę. Tutaj?
Ci pokażę, czekaj. A nie sprzedały ci się już przypadkiem? Chodź, ci pokażę.
No.
Tutaj, gdzie trzydziestka stoi, to jak, nie wiem, gdzieś tutaj podjedziesz, to się powinny sprzedać. Tutaj na tym szarym.
Dobra. Spoko. O!
No sorry, musiałem się tele teleportnąć, bo mi się już nie chciało na piechotę wracać.
Zobaczymy, czy się sprzeda, czy nie. O, sprzedają się. Dobra, cztery tysiące mam.
Ja trzy tysiące siedemset.
Mm. Dobra, to jest, lecę jeszcze po tamte cztery belki sprzedać.
To leć. Wow. Wow, trzeba gnój za niedługo wywieźć.
Tak? Ile jest?
dwanaście ton.
Wow.
No nad przyborami zielonkarskimi to się zastanowimy jeszcze, ale chyba prędzej zainwestujemy w gnojowicę, no nie?
Mm.
Dobra, to ja jadę zaparkować przyczepkę.
Wiesz.
E, trzeba będzie teraz głośniej mówić, bo coś ten u Patryka robią.
Skąd wiesz?
Bo słychać.
Eee, głupie panele.
A twój mikrofon nie ma takiego czegoś jak wyciszanie środowiska, czy coś takiego?
Coś ty. Mój, mój ma opcję, żeby nawet ten... Zmienić głos, no nie tam... W postaci kanalizacji czy tam czegoś, no nie, takie echo, żeby było. Ale właśnie tego to nie ma. Ups, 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 ups. Wow. Dobra.
Albo ja mam pomysł. Zamiast zaorać, to ja to zakultywuję i dopiero w, no, glebą zgry-, glebozgryzarką przyjadę i dopiero wtedy zaoram.
Mhm.
Może pójdę jeszcze do krówek, zobaczę jak tam u nich jest. O.
Dobrze. Mój... Przekręcić. O, dobra, weszła.
O, przy okazji coś sprawdzę. Aha.
Idziemy sobie popatrzeć, jak Patryk sobie ładuje belę. I będziemy chyba kończyć, nie?
Weź ty mnie nie wkurzaj, bo... Bo jeszcze ciebie tutaj brakuje.
To może ci pomogę, co?
No chyba się coś. O, ty mam pomysł. Uda się.
Dwie naraz. Progres, Patryk, progres.
Dla... I że się wydły nie złamały, nie?
No. Dziwne, że ci ciągnika nie, aż tak bardzo nie podnosi.
Bo człowieku, jakbym zakręcił, no to już bym na boku leżał.
No. E, raczej do przodu by ciebie podniosło. No. Dalej, dawaj, dawaj. Dawaj. Wyżej, wyżej podnieś! Wyżej, wyżej trochę podnieś.
O.
Dobra, już stawiaj.
Powinno być dobrze. O. A to weźmie na widły. Bo cię przejadę. No, no, no.
Albo to, je, to miano to zostawimy.
To mianą to ja wezmę już na widły. Już. Bum!
Ty czepo.
Przebiłem cię.
Prawie żeś mnie przejechał. Widłami żeś mi zahaczył.
Przebiłem cię. Bum. Jezus, ta przyczepa to jest taka zwrotna, jak nie wiem co.
No i do przodu teraz. Do przodu i do góry.
Poczekaj. O,
O, brawo. Czekaj, wejdę sobie tylko na przyczepkę. O, dobra, jedź.
już?
No.
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Jak to wygląda?
Dobra, jeden.
O, dobra, brawo. Jak to wygląda? Dobra, może chodź się pójdziemy pożegnać.
No.
Jedna belka ci została. Dobra, chodź się pójdziemy pożegnać.
Dobra, poczekaj.
No to cioto, przejedziesz mnie, przejechaj.
<laughs> Belka mi spadła. Było ładnie, a to nie. Posiałek twoje.
<laughs> Już pójdę po Zetorę i ci pomogę. No więc tak, już odcinki realistyczne poszły się. Ten teges.
Honga, honga.
Bunga, bunga.
Bunga, bunga, bunga.
Jadę ci dociecą.
Nabija.
To ja wezmę te z gnoju, dobra?
Dobra.
Uwaga, realistyczne wyciąganie z gnoju. Dobra. I co, na przyczepkę ci załadować?
A, jedź sprzedać już. O. No, no, no.
Ty może lepiej po-, o, odstaw sobie tą przyczepkę, bo ci będzie łatwiej może wtedy. O, dobra. Brrr. Na maksa pięćdziesiąt kilometrów. Dobra.
O. Nie skręcaj mi.
A i sąsiad się pytał o mojego bizona i nie wiem czemu nie sprzedam.
Ja bym mu mój sprzedał.
Powiedział, że twojego nie chce. On nie umie się takim czymś posługiwać. A tak to to przy moim to włączy sobie wał i już od razu. Od razu sam kombajn już robi, bo wszystko ma tam popodłączane. Na zdrowie.
<laughs> To, to nie mi.
Wiem, że to nie ty. To co, zaraz będziemy kończyć, no nie?
O.
Ciekawe, ile ta seria przyniesie nam widzów.
Nie. Jak tak będziemy robić, no to na pewno dużo.
Żeby chociaż było ze sto wyświetleń pod jednym filmem, to byłoby dobrze, nie?
Mhm. Mam teraz co zarobić.
Coś to możesz sobie przyczepkę już wziąć.
Dobra.
A ja sobie pojadę już wszystko poodstawiać i sobie będę już trzydziestkę powoli do, do bron podpinał. Ile masz kasy?
Ja mam cztery osiemset.
Ja cztery pięćset. To w sumie na jakąś kosiarkę to by starczyło.
<laughs> Jedzie ciągnik widmo. Chodź zobaczyć.
Czekaj, już idę. O, pyc, o. <laughs> Dobra, włącz. Dobra. To przyczepkę zostawisz na polu jak na razie, to pod, na, w następnym odcinku ją sprzątniesz, albo przed następnym odcinkiem.
Mhm.
No to dobra. To choć już powoli będziemy żegnać.
Dobra. Widły gdzieś położę. Tak, żeby opony mi, mi nie przebiły.
E, widzicie te napisy, no nie? To jest po rosyjsku i albo po jakimś innym języku yy, wschodnim. Już, żegnamy się.
Już.
Ten odcinek ma chyba ponad dwadzieścia minut.
Dobra, na razie odcinki będą krótkie, bo tam nie, ma, nie mamy dużo widzów, więc jak chcecie, żeby były dłuższe?
Mi się wydaje, że krótsze się lepiej ogląda.
No. No!
Dobra, chodź.
E, dobra. Bo ja wyszłem z gry.
Dobra, komentujcie.
Subskrybujcie.
Łapkujcie.
Oceniajcie.
Żegnaję się z wami.
zero dwa.
I Patryksior dziewięćdziesiąt siedem, więc cześć.
Cześć.